Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z PUBG na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, suba, dzwonek powiadomień, żeby być na bieżąco, bo mamy tutaj jednego chłopa na blisko i trzeba będzie go zaraz tutaj podjaśnić i później zobaczymy, jak nam się gierka ułoży. Oj, tam się chłopaki widzę, że strzelają na starcie. Przez to, że odpalałem nagranie, troszkę mi się start tutaj opóźnił. <clears throat> Dzisiaj próbuję nowe ustawienie kamery, innej kamery, bo ta moja kamera główna, którą nagrywałem wcześniej, padła i jak już wspominałem, jest na gwarancji, a dlatego dzisiaj mamy troszkę inny setupik. O Jezu, jeszcze łóżko z tyłu widać niezaścielone. Nieważne, nieważne, tak to czasami też bywa. Dobra, bierzemy sobie tutaj, co mamy wziąć, bierzemy sobie energetyki. HP mi obili goście już na locie samym, więc straciłem tutaj delikatnie, że tak powiem, co ja straciłem? Straciłem troszkę HP i trzeba będzie to, kurczę, nadrobić zaraz, nie? Nie ma czym się leczyć. Jest skarek, więc już mamy broń do poklikania. A tutaj nic, tutaj nic, tutaj jest leczonko. Tu czysto. Granat dymny, tego nie chcę. To biorę. I energetyk biorę. Załadujmy w siebie te energole. Ale trzeba się trochę tutaj, wiecie, przypompować. Wiem, że w tym budynku obok jest gość, nie? Więc dobrze było go objechać. Tylko go na razie tutaj nie widzę. Bo się gdzieś skrył nam zawodnik. Kolba nie do tej broni, ale to biorę. Tutaj trzeba byłoby, wiecie, strzelić raz a porządnie, nie? Dobro głowę wyhaczyć i byłoby pograne, ale no... Trzeba to znaleźć, trzeba znaleźć ten złoty, wiecie, środek, nie? Tego zawodnika tutaj. Dobra, bierzemy ammo do M-ki jakieś, 120 mamy. To biorę, to biorę, to sobie wezmę. Kamizelkę trójki mam, jeszcze bym zamienił to niechcący. Jeszcze by mi tego brakowało. Dobra, to biorę tutaj i szukamy dalej. Tych ziombli. Tu jest skrzynka na dole, nie? Więc gdzieś na dole ten gość jest. Albo... Dobra. Mamy go. Mamy zawodnika, ale to jest jeszcze jeden. Dobra, więc widać, że tu ich więcej jest. Był jeszcze inny gość. Ładnie, ładnie. Dobra, to sobie wezmę z niego, bo to nam się przyda akurat. Dobra, lepiej siadło. O, fuck. Panie, tutaj na limitach cały czas jesteśmy. Ale udało nam się to zrobić, więc kolejny frag na koncie. Ej, ta trójka nas trochę uratowała w tym momencie. No i widzicie, to jest ERANGEL, wjazd na Erangela i całkiem te gry inaczej wyglądają. Mamy też pakiet ewakuacji, który na pewno wykorzystam tutaj. A, bierzemy gripy z niego. Bierzemy amunicję oczywiście. Fajnie mi się grało na tym, co się grało. Więc setupik jak najbardziej na plus. Dobra. Więc co, akcja?
Okej, dziwny dźwięk słyszałem, ale robię akcję ewakuacji już. To sobie przywołam. Amunicję możemy podnieść. Ile tylko chcemy. No i gitara. A, bo tutaj ktoś z tego granatnika strzela. Nigdy nie widziałem fraga z tego granatnika, żeby wsiadł jeszcze komuś, nie? Ale wiem, że to jest mocne, że można tak sneaky kogoś zdjąć, że nawet ta osoba będzie nieświadoma, nie? Coś spadnie na głowę i się ludzie po prostu nie podnosicie. Dobra, ewakuacja jest. Ewakuacja będzie za 30 sekund. To sobie jeszcze chwilkę musimy tutaj niestety poczekać. Chwyt jakiś mam do tego? Nie, nie mamy. Dwójka, jedynka, dobra, jest spoko. Jest spoko, czwóreczka założona. Tu już leci sobie samolocik, więc się dopinamy do tego. 10 sekund mamy ludzie na wylot i lecimy w stronę strefy. Do strefy mamy daleko, dlatego warto sobie tą strefę na szybko przejąć. I sobie polecimy teraz na te domki. Ej, mało kiedy tak graliśmy, nie? Że ewakuację robiliśmy, z miejsca wpadaliśmy na miejscówę, 3, dwa fragi zdobyte. W ogóle śmieszne jest to, że ci goście obijali mnie już na tym, na spadochronach, nie? Jak leciałem spadochronem, już zostałem mocno obity. A teraz ich tutaj klikamy. Kurczę, nie mogę się przyzwyczaić do tej kamerki, patrzę na drugi monitor cały czas, jak to działa, jak to wygląda, ale mam nadzieję, że to z biegiem czasu uda mi się ogarnąć. Czekajcie, to mi trochę jaśniej, ciemniej mogę zmieniać, kurczę, tylko ciężko tutaj się dopasować. Dobra, więc lecimy sobie teraz tutaj gdzieś, nie? Gdzieś na te domeczki w środek. I zobaczymy, jak nam pójdzie, no zobaczymy. Dobra, loty spadochronowe w tej gierce zawsze są przypałowe, jeżeli chodzi o late game'a, bo to widać, bo to słychać, jak się ląduje, jak się leci i łatwo takiego gościa przyczaić, ale jeżeli dobrze wylądujecie, to możecie też tutaj zaskoczyć takiego przeciwnika, tylko trzeba dobrze obserwować teren. Ja sobie ląduję w środek strefy aktualnie, troszkę zrobiłem błąd, bo mogłem celować samochody i się w jakiś samochód tutaj wcelować, żeby było czym rotować. No teraz to już trochę za późno, ale dobra. Nic się nie stało. Lądujemy sobie tutaj. Popatrzmy tutaj, co się dzieje w tym momencie. Tłumik płomienia. Kolejna ewakuacja. No okej, będzie czym się ewakuować w razie czego. Granat sobie jeszcze jakiś wezmę, aż tyle amunicji to mi nie trzeba, to sobie w granaty pójdziemy. No leczonko, zestawy też się przydadzą. To sobie weźmiemy jeszcze z jeden. Podkładka pod kciuk to nie dla mnie aktualnie. To jest jeszcze zestawik, to też biorę. Zestawy trzeba zbierać, bo jak widzieliście przed chwilą, no brakowało nam tego leczenia i kurczę, było ciepło, ale udało się to jakoś wyprowadzić. Powiem wam, że dwa razy przeżyłem na 0 HP w tym meczu, więc szczęście nam dzisiaj tutaj jak najbardziej dopisuje.
Oby tak było do końca meczu. No to wtedy będzie, wiecie, perfekcyjnie, nie? Dobra, tutaj to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, wszystko w sumie mamy. Tak sobie szukam, lucę, zaglądam, patrzę, co jeszcze ciekawego może być. I na przykład mamy M24, które sobie wezmę, mamy też kompensator, który sobie przejmę. M24, mogę tutaj połowę tej amunicji wyrzucić, bo mi to już nie jest potrzebne i lepiej sobie wziąć do tej emeczki na przykład, gdzie mamy 300 ammo i tak to można się tego powoli też pozbywać. 38 na kewie, nie wiem, czy kew dwójka nie byłby lepszy aktualnie w tym momencie, niż zagrywać tutaj na tej trójeczce. Okej. Skara sobie wyrzuciłem niechcący. Zobaczymy. Dobra, kolejny pakiet ewakuacji możemy użyć zaraz. Weźmy tą kamizelkę dwójkę, bo wydaje mi się, że ona się w tym momencie może już lepiej sprawdzić niż ta trójka rozbita. I dobra, no użyjemy tej ewakuacji drugiej. Użyjemy tego na pewno. Okej, mamy kolejną strefę. Kolejna strefa dalej zamyka się w naszych okolicach, ale też widzę, że leci samolot z dropem, na który można się przyczaić. To z dropem jest? Nie, to jest z linką ewakuacyjną, więc to jest gość, który może się nam urwać i tutaj do nas zaraz skoczyć, co jest niegłupią opcją. Poczekajmy chwilę, popatrzmy. Właśnie, linka już jest zerwana, gościa nie widzę jeszcze. A przed chwilą jeszcze na niej był, nie? Więc możliwe, że zaraz spotkamy tutaj zawodnika, który będzie sobie leciał. I którego będziemy mogli sobie, wiecie, o właśnie. O właśnie. O tym mówiłem. Dobra, rozlał się. Teraz my się rozlaliśmy. O, o. Przypał. Dobra, udało się go trzasnąć, ale powiem wam, że prawie się na nim przejechałem. Prawie się na nim przejechałem. Dużo, dużo musiałem też poświęcić, żeby go rozwalić. Granaty leciały, no ale udało się to wyciągnąć. No, nie mogłem go trafić. No i jak widzieliście, poprzedni frag siadł nam elegancko, a z tym gościem mieliśmy potężny problem, żeby go sprzątnąć. Tutaj leci drop chyba, nie? Jak przed chwilą to nie był drop, to tutaj będzie dropik. A, spadający. Dobra, ja się muszę dostać na ten dach. Zobaczę, co ten gość miał ciekawego. Na ten dach da się wyskoczyć w ogóle, to jest śmieszne. Mało na które się da, ale na tym się da. Scope 8. Warto było tutaj przyjść. Kamizelka. Mosin biorę, Mosinem lubię pogrywać. To sobie wezmę, podbródek biorę. Ale mi przyniósł. No, elegancko. Takich zawodników częściej. Tylko mógł wariat tak aż nie szaleć. Jak tutaj poszalał. Dobra, bierzemy z niego te rzeczy. Załadujmy. Ze dwa zestawy wyrzućmy. Weźmy sobie amunicję jeszcze.
O, mam. Kolejny zawodnik. Nawet dwóch zawodników. Ale była okazja. No nic, była okazja ustrzelenia ludzie nie jednej głowy tam. Jak się chłop przewracał, mogliśmy luźno tutaj ustrzelić. Czy ja tą ewakuację chcę jeszcze? Puszczę ją na przypał. Niech se będzie. Że teraz głowy nie dostać, nie? Z tego ułaza. Dobra. Niech sobie to leci do góry. Tutaj amunicję podniosę. Ta ewakuacja akurat bardzo dużo miejsca zajmuje. Jak to ammo wyrzucaliśmy, patrzcie, 100 ammo, nie? Podnieśliśmy za to. Wezmę sobie strzykawkę. Zapięty kolejny samolot. Nie wiem, czy jest sens używać tej ewakuacji. Może zrobimy fejkową ewakuację? Że się niby stąd ulatniamy, ale naprawdę się nie ulotnimy. No samochód by się jakiś przydał, nie? Ale... No dobra, polecimy do góry. Polecimy do góry, zobaczymy. No dzisiaj odcinek skupimy na tych lotach naszych. Tutaj poleciała czerwona flara. Więc zrobimy tak. Takie sniki zagrania trochę. Pod ten kampik, nie? Nie wiem, czy się będą spodziewać tego. No próbujemy się bawić ewakuacją dzisiaj. Pyk. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy tutaj czerwoną flarę. To może tam kogoś sprzątniemy i sobie zrzut podniesiemy z niego, nie? Jak już mamy taki mecz pod zadymkę. No i to jest ERANGEL, gdzie uwielbiam tą mapę. Mamy tyle różnych trików i zagrywek, które możemy zrobić, że to szok, nie? Dlatego na tym się tak dobrze gra, tak przyjemnie się gra. Zobaczymy, gdzie ten drop będzie leciał dokładnie. Może akurat na open, delikatny. Co go tak trzaśniemy, że się... Chłop tego nie będzie spodziewał na pewno. Dobra, leci tak, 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 tak. Dobra, może być na openie. I za strefą. Więc to gość będzie musiał biec do nas. Dobra, jak gość nie ma trójek, to go walimy na łeb. No właśnie. Ale był wystawiony, ale był wystawiony. Jasny gwint. Mieliśmy to, widzowie.
No stamtąd mnie gdzieś na dupia, bardzo daleka. Ty buce drewnianej? Nie, dobra. Widział mnie? Dobra, i tego mi brakowało. Dokładnie, gość mnie trafił, ale nie zabił. My go sobie zdjęliśmy i podniesiemy sobie zrzut. Dzięki kolego za flargana, którego sobie właśnie uzupełnię tutaj. O to chodzi, o to chodzi. Mogłem go szybciej zdjąć, tego go nie widziałem tam za oknem. Ale ładnie sobie rzucił tego flargana, co jak co. Idealnie zapakowany. MG trójka. Czy ja to chcę? Nie wiem, czy to chcę. Szczerze nie umiem tym grać. Nie chcę tego. Gili mi starczy. I oczywiście... Co tam jeszcze było? Gili? A i trójeczki, dobra. Gili i trójeczki. Dropik podniesiony. O, wow. Elegancko. Elegancko. Kolejna strefa za nami. Przejęta. Tutaj mam mega serie strzeleckie. Dobrze, że ta ósemka była. Tutaj jest gość. Ale zeszło! Ja czy on wie, że go w plecy strzelają? Dobra, jest frag na koncie. No musieliśmy czekać na to, że się coś zatrzyma, nie? Jakby się nie zatrzymał, to bym go nigdy nie trafił. I na to musiałem liczyć, no ale się goś zatrzymał na chwilę i udało się nam go kropnąć. Pasuje zrobić tutaj kolejną rotację. Kolejną rotację daleką dosyć. Taką do środka trochę. Ewakuacji już nie mamy, żeby polecieć trzeci raz. Ktoś nas tutaj próbował upolować przed chwilą, jak widzieliście. Na blisko, no ale im się nie udało wykonać tego zacnego planu. Dlatego ja tutaj muszę z głową podchodzić, dobra. Tutaj czysto. Tutaj mamy zrzut kolejny. Kamerę włączyłem, bo mi się niechcący odpięła z USB-ka, nie? Dlatego było tutaj te cięcie. Krótkie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj coś mamy? Czy nie? Tutaj nie mamy niczego. Tam też nic, jakieś strzały słyszę. Ale nie widzę, mamy to gili cały czas, jak ja muszę przebiec przez sam środek. To jest ludzie niemożliwe dla mnie do wykonania w tym momencie.
To auto by się przydało. Ta gierka nabrała jakiegoś sensu. Mamy z przodu kolejny samochód. Czekajcie. A i zawrócił na drugą stronę, pojechał. Gdyby gość tym łazem przydusił w moją stronę, to bym go miał na czystym strzale. Niestety nie udało się tego zrobić. Mamy minutę. No, z lewej strony się pruje jakiś typ. Tu też. Ale będzie rotowane do tej daczki. Patrzcie. Mamy pięknego headshota, ludzie, tutaj. O właśnie, szósty frag na koncie. No to czekałem. Wsiadł do samochodu, gość i instant head, nie? Więc warto czasami chwilkę poczekać, zanim strzelimy. Bo nie zdążył się obrócić, zrobił przysiad ludzie na kulę, że tak powiem. Jest szósty frag na Mosinie. Mosin wchodzi. Mosina lubię. Wyrzućmy trochę ammo, aptekę weźmy dużą. I coś jeszcze? Chyba tyle. Dobra, kolega dał nam tutaj opcję rotacji. Więc z niej skorzystamy na szybko, bo to jest kawałek. I przecisnąć się przez ten open jest ciężko. Kolejny problem jest taki, że mamy ludzie sam las tutaj. W tym lesie też już niektórzy swoje pewnie pozycje pozajmowali. Jedni lepsze, drudzy gorsze. I trzeba będzie pod to zagrać. Te domki też są w strefie. Więc to też nie jest głupia opcja grania pod to. Tam ktoś do nas dalej snajpi. Tutaj jest kolejny gość na blisko. Co ty? Chłopie. Do mnie nie. Do mnie nie tak. Zagnojek. Leczył się tutaj, ale próbował mnie jeszcze objechać. Skop 8 mam. Tłumik do snajpery? A wezmę. Skorzystam z tego. Nie wiem, co mi trafił. Ale nic mi nie zrobił, z tego co widzę. Aktualnie, dobra, bierzemy energole w siebie, ładujemy jeden, drugi. Środek. I energol, dobra. Pyk. Kolega w łazie uratowany. Przed ofensywą od zawodnika, dosyć mocną. Możemy pograć na tą late strefę, powiem wam szczerze. Jest gili. Tutaj nikogo nie widzę na razie.
Miejscówę mamy całkiem fajną aktualnie. 13 osób w grze. 8 fragów na koncie i takiego meczu dawno nie było. Ten Karakin, który powrócił, rozkręcił mnie w tym PUBG delikatnie, nie? I takich meczy czasami brakuje. To są takie dni. Dzisiaj grałem w Tarkowa, miałem mecz, gdzie miałem 16 ubitych osób, z czego 5 to było PMC. Więc jeden z lepszych meczy. W Tarkowie dzisiaj wchodziło elegancko. W PUBG wchodzi też bardzo ładnie. Jeszcze ERANGEL nam się trafił i powiem wam, że to jest pierwszy mecz, który dzisiaj gram. Więc wydaje mi się, że naprawdę jest no mega kozacko. Jeżeli o to chodzi. Pyk. Oh! Sneaky boy! Nie było głowy. Mocna klata bez głowy. Gdyby to była głowa, to byłby 9. frag już na koncie. Ale się nie udało. Ja też tutaj ludzie się nie będę, wiecie, cykał jakoś mocniej. No jak coś widzę, to próbuję. Widzę na daleko. Trzeba pruć, nie ma co. Mamy tłumik, trzeba to też wykorzystać. Ktoś na blisko gdzieś nie stoi, to nie ma opcji nas zdjąć. Okej, tutaj czysto. Podbijamy. Idziemy z granicą strefy, nie? Więc to też nie będzie takie proste później do takiej dalszej rotacji. Bo jak ktoś gra też granicą strefy i pilnuje, to nas objedzie. Mamy te trójki, to nas chwilę uratuje. Od razu nie zginiemy, jak ktoś strzeli. Też zależy, co będzie trafił, jaki kaliber. Ktoś czołga? Nie. Dach samochodu mamy. Mamy też strefę już tu. Dachował pod tymi drzewami trochę, nie? Ale no lekko nie będzie. Dobra, strefa jest po naszej stronie, więc nie musimy przez drogę przebiegać. Mamy jakieś plusiki tego. Dwie osoby zginęły w strefie w ogóle. Więc chłopaki się pogodzili chyba z tym, że nie zrotują. Im się poginęło troszkę. Tam są smołczany jakieś. Okej, smoki jest u was. Więc ktoś w tym smoku jest. I no tylko teraz wyczaić. To nie będzie łatwe. A jak tutaj na granicy, chłopaki? Też nikogo nie widzę. Tam spadł gość w strefie.
No są jeszcze strzały z tej prawej strony. Jest gość, który się nie będzie chciał do nas chyba też pakować, jeżeli chodzi o strzelanie. I sobie zaraz wystrzeli tutaj. Bo będzie musiał biec. My też już musimy biec w tym momencie. A tak patrzę co jakiś czas, te tekstury sobie sprawdzam. Się pojawiają, żeby się na tym nie przejechać, nie? No boję się, że dostanę w plecy, albo ktoś gdzieś siedzi, tak wiecie, na boku. Jest duże prawdopodobieństwo na to. I samochód. Jest ten dziurson. Mamy tutaj strefę, ale mamy też gościa. Widzę go. No i mam je. Z pompą. Zostawiłem mu 0 HP, gość mnie objechał pompą, ludzie, to jest ciekawe, nie? Dwa szybkie strzały na trójkach. Gdybym miał zwykłą broń, to czuję, że mógłby zginąć tutaj. Dobrze zagrał, taktycznie. Więc w tym momencie mamy, moi drodzy, 8 fragów i 5. miejsce. Mam nadzieję, że taki mecz wam się na Erangelu podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, żeby być na bieżąco. No i moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć wam. Zadaliśmy tutaj 884 damage'u.